Powodzenia, ale my teraz, mam nadzieję, znajdziemy złotą receptę na to, jak to zrobić, czyli jak tą inteligencję finansową, trochę wirtualną, przełożyć na życie.
Cash flow.
Z nami Iwona Kubis, psycholog biznesu, i Katarzyna Gwiazdowska, liderka i założycielka klubu Cashflow,
Dzień dobry Państwu.
Dzień dobry.
propaguje inteligencję finansową. Tak. Jak przełożyć to z planszy na życie, proszę powiedzieć?
No właśnie, ale to, to tylko kobiety mają tę inteligencję finansową, tak znakomicie
Nie.
Myślę, że to jest
zarządzają różnymi portfelami, czasami mężów innych, że, że teraz to przełożymy na jakieś fantastyczne biznesowe działania?
szczególnie waszymi, tak?
E, przede wszystkim ta gra jest dla wszystkich, nie tylko dla kobiet, dla mężczyzn również.
Jest do ogrywania mężczyzn.
E, <laughs> ja myślę, że to jest dla wszystkich. To jest najlepsze, że każdy, każdy ma szansę poznać w bardzo prosty sposób właśnie podstawy finansów, rachunkowości inwestowania, przy tym świetnie się bawiąc.
Czyli uczymy się, bo tutaj znalazłem tak. Kupować, sprzedawać nieruchomości, grać na giełdzie, inwestować w fundusze inwestycyjne, udziały w spółkach, zakładać własny biznes, co widzieliśmy. To wszystko dzięki tej grze?
No tak.
Tak, tak.
A przede wszystkim ona chyba musi uczyć też odwagi, bo żeby w cokolwiek zainwestować, żeby cokolwiek sprzedać lub kupić, to musimy tą decyzję podjąć.
W grze jest
E, tak, i to jest takie, takie,
No właśnie.
łatwo, w życiu gorzej.
takie bezpieczne to są warunki, bo oczywiście obracamy nie naszymi pieniędzmi, więc na początku e, uczymy się e, różnych strategii i też e, pierwsza rzecz, jaką e, każdy poznaje, to jest swoje nawyki. Bo jak pierwszy raz gramy, no to wychodzą nasze takie podstawowe nawyki, jakie mamy, które stosujemy w życiu i możemy je zmieniać.
Czyli ostrożność,
Albo niektórzy ryzyko.
ryzyko
Mhm.
I później na przykład e, ja jak pierwszy raz grałam, to zbankrutowałam. <laughs> I, i e, wyszło, że bardzo na przykład e, bardzo dużo wydaję, a zapominam o gromadzeniu i oszczędzaniu. Więc też dużo się nauczyłam o sobie. Ta gra bardzo odzwierciedla takie strategie, jakie mamy w rzeczywistości.
i pewne zdolności, predyspozycje.
Na pewno.
Pani Iwono, czy to jest tak, że można rzeczywiście z gry przenieść do realnego życia pewne zachowania? To znaczy zakładamy, że wyćwiczymy je na tyle, że później pani mająca naturę ryzykantki nie będzie grała zbyt ryzykownie na giełdzie, tylko już będzie wiedziała, że trzeba dywersyfikować portfel, że trzeba różne rzeczy robić?
Krok do tyłu.
Zdecydowanie tak, przynajmniej ja w to szczerze wierzę, jako że na co dzień zajmuję się szkoleniami i mam taką samą wiarę, że to, czego ludzi uczę, przekłada się potem na rzeczywistość. Natomiast Cashflow jest taką e, ciekawą, fajną szansą, takim narzędziem na, hmm, jakby to powiedzieć, nie popełnianie dalej grzechu zaniedbania edukacji finansowej. To, co my robimy od początku.
Tak, który jest...
My właściwie
Mhm.
Szkoła tego nie uczy, nikt
nie uczy.
Tak, nie
Znaczy,
Nikt
tego nie uczy.
uczy.
nikt
Nie uczy.
tego nie uczy.
nas tego nie uczy właściwie, czy my w ogóle zarządzamy pieniądzem, gdzieś tam sumujemy swoje dochody, wydatki, robimy jakieś bilanse, na ogół dochodzimy do tego, że tutaj nam tyle brakuje na pokrycie straty, tak, zawsze nam brakuje.
Zawsze nam brakuje.
I rzeczywiście problem polega na tym, że nie od tej strony podchodzimy do finansów. Cashflow pokazuje nam, jak zmienić nastawienie, jak ustalić, tak jak mówiła Kasia, strategię, jak w ogóle uświadomić sobie, że mam filozofię zarządzania pieniądzem.
A czy nie jest tak, że jeżeli w tej grze będziemy mieli bardzo dużo szczęścia, to potem niestety w życiu może tak się zdarzyć, że dos- tak, ta odwaga będzie tak wielka.
Lekkomyślność? Um,
Mówi się, że, że, to, że, to nie ma, że nie ma tutaj szczęścia, że tak naprawdę tutaj uczymy się strategii, uczymy się sposobu myślenia i to jest chyba najważniejsze, bo e, tutaj nie, nie ma takich, co kupić, co nie kupić, to nie jest e, podręcznik inwestora, tylko podręcznik, jak powinno się myśleć jak inwestor.
chyba nie do końca.
No dobrze, ale zatem na przykład kryje się tak, że pomysł na to, żeby zdobywać wiedzę, bo dzisiaj, jeżeli się chce wejść na jakikolwiek rynek, trzeba mieć niewiarygodnie bogatą wiedzę, orientację, trendy, przepływy. Każda sytuacja już jest dla nas jakimś czytelnym sygnałem.
Jeszcze intuicję przy naszych kryzysach
Intuicję, tym
Właśnie.
finansowych ostatnio.
bardziej, że nawet dzisiaj zarządzanie domem to już nie jest tak jak dawniej, że od do, tylko rzeczywiście część pieniędzy bierzemy na kredyt, w coś inwestujemy, to trzeba bardzo umiejętnie układać.
Mhm. Kwestia właśnie strategii, pewnej filozofii plus intuicji finansowej. Ja myślę, że to jest wszystko wyuczalne dla człowieka, który chce się tego nauczyć, który chce zmienić nastawienie w to, co my odbieramy w postaci wychowania finansowego, czy też nawyków, które posiadamy wyniesione z domów, ze szkoły, ze środowiska, to nam utrudnia.
Mhm.
Często osoby, które są odważne, które są na pograniczu ryzyka, są odbierane jako osoby nieostrożne, lekkomyślne. Tak naprawdę to jest kwestia pewnego wyczucia z poszanowaniem tych narzędzi finansowych, których można się nauczyć.
Co można, czego nie można.
Mhm.
To się stało strasznie modne w świecie, zdaje się, i, i rzeczywiście spełnia taką ważną rolę edukacyjną.
Tak.
Może u nas yy, gdzieś w szkołach by stało się to jednym z elementów edukacji
Myślisz, że młodzież powinna
Ja myślę, że to
finansowej.
się...
było bardzo dobre dla, dla młodzieży szczególnie, którzy gdyby się uczyli od samego początku już takich zasad, podstaw e, takiego inwestowania, też rachunkowości. Ja na przykład powiem e, o swoim doświadczeniu, że ja zainteresowałam się Cashflow e, po tym, jak e, nie za bardzo wiązałam koniec z końcem. E, I jestem taką typową humanistką, skończyłam psychologię i zawsze świat finansów i rachunkowości dla mnie był
Obcy.
Mhm.
bardzo obcy. I jak myślałam o tym, to od razu dostawałam ciarek. Ale później właśnie stwierdziłam, chcę znaleźć jakiś dla siebie taki swój sposób nauczenia się łatwo, miło i przyjemnie rachunkowości, inwestowania.
Czyli
I w ten sposób e, z, z, spotkałam.
ciarki zamieniły się w dreszczyk emocji.
Tak, i takiej, i takiej miłej zabawy i spotykamy się regularnie co dwa tygodnie, gdzie e, w miłym gronie się uczymy i też, no też
Spędzamy sympatycznie
Zdobywamy rynki.
spędzamy miło czas, tak.
towarzystwo czasu.
Dziękujemy bardzo. Życzymy powodzenia
Dziękujemy bardzo
Dziękujemy.
w realnym świecie biznesu.
serdecznie. Życzę tak w realnym, bo na planszy myślę, że jest dużo